Hello, hello moi drodzy, witajcie w kolejnym, tym razem pogadankowym odcinku. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ponieważ ostatnio cieszyłam się, że wszystkie choroby mnie omijają, że wszyscy domownicy w domu chorzy, ja się jakoś bronię. Niestety, no właśnie głos odmawia mi posłuszeństwa. Czuję się dobrze, natomiast no mogą być spadki i on jest nieco jazzowy, ten mój głos tym razem. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać ten odcinek, ale mam sporo do powiedzenia, bo też sporo fajnych rzeczy ostatnio pojawiło się u mnie. Między innymi fantastyczna pielęgnacja włosów, dosyć tania, ale naprawdę rewelacyjna, jeżeli macie problemy z włosami puszącymi się, takimi niesfornymi, a chciałybyście uzyskać naprawdę w szybki sposób gładką taflę, no to mam coś dla Was. Będzie zarówno coś do pielęgnacji ciała, jak i twarzy, a także coś na przeziębienia, coś co ratuje i mnie, i moją rodzinę właśnie w tych ciężkich ostatnio grypowo-przeziębieniowych czasach. Oczywiście, jeżeli sytuacja jest już podbramkowa, niezbędna jest wizyta u lekarza, ale do momentu, kiedy jeszcze jakoś funkcjonujemy, pokażę Wam coś, co mi i nam pomaga. Więc <laughs> jeżeli ten temat Was interesuje i macie ochotę posłuchać trochę mojego jazzowego głosu, serdecznie zapraszam, jedziemy. Zacznę od kosmetyków do włosów, bo to one zainspirowały mnie do tego, żeby nagrać dzisiejszy odcinek. Mam takie dwie perełki, dwa fantastyczne kosmetyki i tanie również, o których chciałam i musiałam Wam opowiedzieć. Na pierwszy rzut idzie szampon energetyzujący z marki Nivea. Jest to szampon, który kupiłam w Lidlu. Są dwie wersje z tego, co widziałam. Ja sięgnęłam po tą zieloną. Jest to energetyzujący szampon micelarny. Mamy tutaj organiczną zieloną herbatę i limonkę, jeżeli chodzi o zapach. I on jest po prostu, no kurczę, fantastyczny. Ja bardzo lubię takie świeże zapachy w kosmetykach. I była jeszcze różowa wersja, nie pamiętam o jakim zapachu, ale ja sięgnęłam po ten, naprawdę bardzo, bardzo jest przyjemny. I jeżeli moje kosmetyki tak pięknie pachną, to ja się za każdym razem uśmiecham. Szampon do włosów towarzyszy mi codziennie, ja codziennie rano myję włosy, więc jeżeli znajduję taką, wiecie, perełkę, to bardzo, bardzo chętnie dzielę się takimi odkryciami. Więc tak, po pierwsze cudny zapach, po drugie bardzo, bardzo wydajny jest ten preparat. On jest dosyć gęsty i naprawdę niewielka ilość jest potrzebna do tego, żeby stworzyć stabilną pianę i żeby umyć włosy. To jest dosłownie jak ziarenko grochu. Na pierwsze mycie oczywiście troszeczkę ta ilość jest większa, później już naprawdę wystarczy minimalna ilość tego szamponu. Oczywiście on nie jest też drogi, bo to jest marka Nivea, więc tutaj nie musimy inwestować nie wiadomo jakie kwoty. Tutaj wszystko mi pasuje, bo i zapach, i właśnie ta wydajność, i po trzecie, co dla mnie chyba też jest najważniejsze, ja nie czuję takiej, wiecie, tępych właśnie włosów po umyciu.
Więc czasami to się zdarza szczególnie jeżeli użyję zbyt mocnych detergentów. Jeżeli szampony zawierają zbyt mocne detergenty albo są one jakoś skoncentrowane mocniej, no to wtedy ja czuję takie właśnie piszczące, suche włosy i konieczna jest odżywka bardzo mocno nawilżająca, żeby doprowadzić moje włosy do ładu. Tutaj ja czuję od razu takie, wiecie, wygładzenie i nawilżenie, więc spokojnie mogę powiedzieć, że to jest jeden z takich bardziej nawilżających szamponów, z jakimi miałam ostatnio styczność. Sprawdzę jeszcze tą różową wersję, ale ta zielona naprawdę fantastycznie pachnie. Kolejny kosmetyk do włosów, o którym bardzo, bardzo chciałam Wam opowiedzieć, to jest gładkość w butelce. Nazywa się to Liz Up Ultimate. Nigdy wcześniej nie słyszałam nic na temat tej marki. Kupiłam ją u swojej fryzjerki. Po tym, jak to właśnie ona zaaplikowała mi na włosy i ja miałam takie wow, co tu się właśnie wydarzyło, co to jest? I ja do takiego efektu zawsze dążę i tutaj, wiecie, za sprawą jednego preparatu, który kosztuje 30 zł, uzyskałam efekt, o którym zawsze, zawsze marzyłam, czyli gładkie, lśniące, niepuszące się, takie, wiecie, sypkie, ładnie pracujące włosy. Wszystko to, na czym mi zależy, tutaj jest. Oczywiście jego podstawową funkcją jest ochrona, termoochrona przed wysoką temperaturą, czyli jeżeli pracujecie z prostownicą, z suszarką, no to nasze włosy są ochronione. Ja nie pracuję z prostownicą codziennie, ale codziennie suszę włosy, więc pod tym kątem to oczywiście dla mnie jest niewątpliwie zaleta, ale właśnie to nawilżenie i wygładzenie i ta prostota, że wiecie, spryskuję sobie kilka razy, 4-5 razy wystarczy i ja mam taki efekt, o który mi chodzi. Włosy są lekkie, nie są posklejane, nie przetłuszczają się, są gładkie, wygładzone i lśniące. Dziwne jest, że ja wcześniej nic na temat tej marki nie słyszałam, Liz Up, włoska marka, ale jak weszłam na Allegro i właśnie sprawdziłam opinię, bo też bardzo często to robię przed zakupem kosmetyków, jeżeli kupuję w sieci, to sprawdzam oczywiście opinię, że tam, słuchajcie, było ponad 200 pozytywnych opinii na temat tego produktu, więc samo to mówi, że no coś w nim jest. I dla równowagi przyniosłam kosmetyk, który nie do końca mi się sprawdził. Nie będę nagrywała takiego osobnego odcinka z kosmetykami, a może nagram taki odcinek? Powiedzcie mi, czy byłybyście zainteresowane odcinkiem o kosmetykach, które mi się nie sprawdziły. Hair Boom to jest płukanka ryżowa, ryżowo-octowa i właśnie miałam nadzieję, że ta płukanka sprawdzi mi się i nada efekt na włosach, jak uzyskuję po tym. Zakwaszanie włosów ma za zadanie zamknąć łuskę włosa, wygładzić właśnie włosy, sprawić, żeby były miękkie, żeby były elastyczne, żeby były lśniące.
No więc z takim zamiarem kupiłam sobie tą płukankę i kurczę, wiecie co? Nie widziałam żadnego rezultatu. Czy jej użyłam, czy jej nie użyłam, moje włosy były dokładnie w takim samym stanie. Więc jestem tak w połowie opakowania, zużywam, żeby po prostu zużyć, ale no, nie uważam, żeby to był kosmetyk, który robi na moich włosach właśnie jakieś takie fantastyczne rezultaty. Nie wiem, być może mój rodzaj włosa nie jest odpowiedni do tego, żeby go zakwaszać, ale jest tutaj napisane, że jest to produkt, który jest skierowany do każdej porowatości. Nie wiem, u mnie żadnego efektu. Mam dwa kosmetyki z ceramidami, ponieważ w ostatnim czasie skupiłam się właśnie na odbudowie mojej skóry. Jeden to jest krem pod oczy z marki Bielenda, odżywczy krem pod oczy właśnie z ceramidami i mamy tutaj kompleks ceramidów, skwalan, cholesterol, fitosfingozyna. Pierwszy raz spotykam się z tym składnikiem, jest to część również ceramidów, ale wcześniej o nim nigdy nie słyszałam. Olej jojoba, kwas hialuronowy i witamina E. Jest to bardzo lekki, ale bardzo taki właśnie odżywczy i nawilżający krem, który świetnie sprawdza mi się w porannej rutynie pielęgnacyjnej i również pod makijaż. A ja uwielbiam testować kremy właśnie na dzień pod makijaż, ponieważ nie wszystkie się sprawdzają i nie wszystkie są odpowiednie do tej funkcji takiego nawilżacza, który będzie ładnie współpracował z makijażem i to jest jeden z nich. Tym bardziej się cieszę, że nie jest to krem za nie wiadomo jak wygórowane sumy i kwoty. Ja tutaj czuję naprawdę fajne nawilżenie, fajną współpracę między kremem właśnie a makijażem, więc wszystko mi się w tym produkcie zgadza. Nasza polska marka, fajny skład, fajne efekty nawilżające i ładna współpraca z makijażem. Więc jeżeli szukacie kremu pod oczy na dzień albo na noc, jeżeli też nie macie skóry bardzo wymagającej w tej okolicy, to on również będzie odpowiedni. Ceramidy również wprowadziłam do wieczornej pielęgnacji i tutaj skupiam się rzeczywiście na odbudowie swojej skóry w tej wieczornej rutynie pielęgnacyjnej, ponieważ na dzień te konsystencje są bardzo lekkie, ja się skupiam na delikatnym nawilżeniu, ochronie przeciwsłonecznej, no i później oczywiście na makijażu, natomiast ta wieczorna pielęgnacja jest u mnie o wiele bardziej rozbudowana i tutaj wchodzi już retinal, niacynamid, no i właśnie na sam koniec ceramidy, żeby odbudować tą moją starzejącą się już skórę. Mam tutaj krem ceramidowy z Basic Lab z 5% betainą i 3% mocznikiem. Ja zaczęłam stosować ten krem przy wprowadzaniu retinolu, kiedy skóra rzeczywiście była bardzo przesuszona, kiedy pojawiały się takie przesuszone placki i kombinowałam, testowałam z różnego rodzaju kremami, które będą łagodziły te skutki prób moich z retinoidami. No i rzeczywiście, słuchajcie, po wprowadzeniu tego ceramidowego nie odczuwam takich właśnie skutków przesuszenia, takiej uwrażliwionej mojej skóry. No ale stosuję metodę kanapkową, czyli jakieś lekkie serum, retinol i później właśnie ten krem ceramidowy. No i po tym, jak zauważyłam fajne rezultaty po wprowadzeniu retinoidów i tego właśnie kremu, zaczęłam go stosować również w dniach, kiedy retinol nie lądował na mojej skórze. Jestem w połowie opakowania, ale on dla mnie pod makijaż na dzień jest zdecydowanie zbyt treściwy, więc makijaż na pewno mi na nim by spłynął, dlatego ląduję na sam koniec pielęgnacji wieczornej i tutaj naprawdę bardzo, bardzo dobre i fajne rezultaty po nim widzę, szczególnie właśnie w momencie, kiedy wprowadziłam retinol, więc ten ceramidowy z Basic Lab również mogę Wam polecić. Mam tu coś na widok, czego moja twarz od razu się uśmiecha, ale jeżeli jest to balsam do ciała i na jego widok moja twarz się uśmiecha, to naprawdę musi być wyjątkowy. Mam tu Mokosz, balsam do ciała o zapachu maliny, ale słuchajcie, to jest naprawdę, ten zapach jest tak intensywny i tak prawdziwie malinowy, jakbyśmy wrzuciły garść świeżych malin i rozgniotły. Ja bym mogła go wąchać godzinami. On powoduje u mnie naprawdę bardzo, bardzo pozytywne skojarzenia takiego relaksującego wieczoru, wtedy kiedy mam ciężki dzień, wtedy kiedy naleję sobie wody do wanny, wsypię soli albo jakiegoś płynu do kąpieli, zrobię sobie taki, wiecie, mini relaks, mini spa i wiem, że na koniec wysmaruję się jeszcze tym balsamem, to naprawdę ten ciężki dzień staje się odrobinę łatwiejszy. I konsystencja tutaj również jest fantastyczna, bo ona jest bardzo lekka, bardzo ładnie nawilżająca, nie oblepiająca skóry, więc ja nie mam tego takiego poczucia, że wiecie, uda mi się do siebie nie lepią, albo że piżama mi się za chwilę nie lubię, po prostu nie lubię ciężkich, oblepiających balsamów. Tutaj i konsystencja, i ten zapach przecudny jest naprawdę w punkt trafiona w moje gusta. Niestety cena tego balsamu to jest około 80 zł, więc jest nieco wyższa, ale naprawdę tak cudny balsam zasługuje na to, żeby umieścić w ulubieńcach, bo z wielką, wielką przyjemnością sięgam po niego właśnie w takie ciężkie dni, kiedy chciałabym sobie troszeczkę poprawić humor. Mokosz malina. No i tak, to są kosmetyki, o których chciałam wspomnieć, w szczególności te dwa do włosów, szampon i pielęgnacja, ochrona przeciw wysokiej temperaturze i nabłyszczenie włosów, więc To podkreślam grubą linią. No i teraz chciałam przejść do tego sezonu przeziębieniowego, który naprawdę ostatnio daje nam mocno w kość i jak to u mnie wygląda, czym się ratuję w momencie, kiedy już czuję ten spadek odporności, kiedy czuję, że z moim ciałem coś się dzieje, że na drugi dzień będzie kiepsko, więc pierwszym krokiem zawsze jest duża dawka witaminy C. Ja wiem, że tutaj będą kontrowersje, niektórzy uważają, że jest to placebo, inni używają i bardzo sobie chwalą. Ja używam w dużych ilościach właśnie w momencie, kiedy czuję, że coś się będzie za chwilę działo. Najczęściej używam tych właśnie w słoiczku, to jest 1000 mg, 60 sztuk w opakowaniu i już sprawdziłam, te wychodzą naprawdę bardzo korzystnie cenowo, to jest Active Lab, ja zazwyczaj 3000 biorę sobie na wieczór, później rano powtarzam jeszcze tą dawkę i rzeczywiście zauważyłam, że skracam sobie ten okres przeziębienia albo on się w ogóle nie pojawia. Kiedy czuję już właśnie drapanie w gardle, kiedy czuję, że coś się zaczyna dziać, to bardzo często po zażyciu witaminy C na drugi dzień już nie mam objawów. Być może jest to placebo, nie mam pojęcia, natomiast ja naprawdę zauważyłam, że ta witamina C u mnie działa. Więc tak, to jest pierwszy krok, a następnie gorąca kąpiel. <laughs> Kiedy jest to wieczorem, to wiem, że jak zrobię sobie gorącą kąpiel, później wypiję herbatę, no to jest to takie kompleksowe działanie. To są takie pierwsze kroki, które no oczywiście nie zaleci Wam lekarz, ale to jest to, co ja mogę zrobić, żeby jakoś wspomóc regenerację swojego ciała, więc gorąca kąpiel z dodatkiem soli. I ostatnio, słuchajcie, wpadło w moje ręce sól himalajska Klaudyny Hebdy. Tutaj jest sól z dodatkiem olejków eterycznych i mamy oczywiście sól himalajską, olejek migdałowy, olejek jojoba, witamina E, olejek eteryczny lawendowy, olejek eteryczny słodka pomarańcza, eteryczny kolendrowy i eteryczny kardamonowy. Naprawdę bardzo wyjątkowa sól. Ja używam różnego rodzaju i właśnie i soli do kąpieli, i płynów do kąpieli, coś co ma mi i uprzyjemnić, i mnie zrelaksować podczas właśnie kąpieli, ale również działają bardzo dobrze na stan naszej skóry, na zmysły. Ta sól na dobranoc jest naprawdę fantastyczna. Ona tak przepięknie pachnie, słuchajcie, tak intensywnie, tak otulająco, tak uspokajająco i relaksująco. Niesamowicie. Naprawdę bardzo, bardzo wyjątkowa sól do kąpieli. Używam różnych, ale ta zrobiła na mnie piorunujące wrażenie. Super. Bardzo się cieszę, że w ogóle znalazłam tą stronę. To jest Klaudyna Hebda. Właśnie jestem na jej stronie internetowej, żeby sobie jeszcze popatrzeć, co ma ciekawego, bo no, ma tam spory asortyment olejków właśnie eterycznych. Jeżeli macie ochotę, to wejdźcie sobie na stronę i poczytajcie, bo również z tej samej strony, czyli Klaudyny Hebdy, mam herbatę czterech alchemików i to jest herbata skonstruowana właśnie typowo wzmacniająco właśnie w okresie takim przeziębieniowym, kiedy rzeczywiście jesteśmy narażeni na różnego rodzaju wirusy i choróbska. Jest to mieszanka ziół. Już Wam przeczytam dokładnie, jakich ziół jest mieszanką. Ta dziewczyna, która właśnie tworzy te herbaty, Jest zielarką, więc ona tutaj naprawdę ma niesamowitą wiedzę i połączenie tych ziół ma wspomóc nasz organizm do walki z różnego rodzaju właśnie wirusami. Kwiat czarnego bzu, kwiat krwawnika pospolitego, kora cynamonowa, kwiat lipy, korzeń imbiru lekarskiego, liście mięty pieprzowej, goździki, ziele hyzopu lekarskiego i korzeń lukrecji gładkiej. O hyzopie lekarskim nie słyszałam nigdy wcześniej, to jest pierwsza moja styczność z tym ziołem. Natomiast no, jest to naprawdę bardzo ciekawa mieszanka ziół. Oczywiście słyszałam wcześniej o czarnym bzie i piję soki z czarnego bzu, dodaję do herbaty, czy kwiatach lipy i herbaty właśnie z kwiatów lipy na wzmocnienie, na pobudzenie odporności. Tak tutaj właśnie to wszystko jest zmieszane w jednej herbacie. No i taka herbatka 2 razy dziennie. Jej nie powinno się podawać dzieciom poniżej 12 roku życia, więc ja, mój mąż i starszy syn korzystamy z dobrodziejstw ziół. Dodatkowo moja mama zrobiła w tym roku sok z czerwonej cebuli. Do tej pory leczyłam się, czy wspomagałam się sokiem z białej cebuli, czosnku, zasypywanej cukrem i później zlewało się z tego sok i to był też taki syrop, odkąd pamiętam, właśnie zawsze na przeziębienia. W tym roku moja mama zrobiła sok z czerwonej cebuli, posiekała, zasypała cukrem i po kilku dniach odlała właśnie sok z tej czerwonej cebuli i to również podajemy sobie jako właśnie taki syrop na odporność. I również jeszcze od kilku lat stosujemy też przez moją mamę sporządzany taki syrop z mniszka lekarskiego. Więc to są takie moje domowe sposoby właśnie na przeziębienia. Jeżeli macie jakieś swoje również sprawdzone i wiecie, że działają, że wspomagają Waszą odporność, napiszcie mi proszę w komentarzach, jestem bardzo, bardzo ciekawa. Lubuję się w takich właśnie domowych sposobach na przeziębienie. Jeżeli mogę, staram się unikać wizyt u lekarza. Oczywiście, jeżeli sprawy są podbramkowe i już naprawdę nie ma innego wyjścia, no to wizyta u lekarza jest niezbędna, ale dopóki mogę, ratuję się właśnie takimi sprawdzonymi, babcinymi sposobami. Kochani, kończę dzisiejszy odcinek. Oczywiście mam nadzieję, że znalazłyście coś tutaj dla siebie, że miło spędziłyście ze mną i moim jazzowym dzisiaj głosem czas. Jeżeli tak było, będzie mi super przyjemnie, jeżeli oczywiście zostawicie łapkę w górę, zostawicie subskrypcję. Jak zawsze czekam na wszystkie Wasze komentarze, szczególnie o Waszych domowych, babcinych sposobach na sezon przeziębieniowy. Dzisiaj się z Wami żegnam i widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.